Wow! Dzień dobry, pieski. Dobry, dobry. Pospać mi nie dacie. 7:30 pobudka, tak? Poranek w takim miejscu, śpiew ptaków. Czy może być piękniej? Z lekka się ogarnęłam, jestem właśnie w garażu, jadę teraz na małe zakupy. Miałam kupić wrzosy, tutaj są takie piękne sześciopaki, ale zobaczyłam, że jest promocja 2+2, więc powiem Wam, że chcę mieć ich dużo w ogrodzie, więc skuszę się na nie i są już w moim koszu. I przyjechałam na zakupy do Rossmanna. Zakupy pepkowo, lidlowo, rossmannowe zrobione. Kurczę, przeprowadziłam się do innego województwa i tutaj ludzie zupełnie inaczej mówią, innych słów używają, wiecie, tak jak jest ziemniaki, pyry, kartofle, no coś tego typu. Wyszłam właśnie z garażu, przyjechałam do domu. Pandusia tutaj tańczy. Wzięłam zakupy, żeby zrobić haul, dużo tych siat. I zobaczcie, położyłam na parapecie wrzosy, które kupiłam. Normalnie wydaje mi się, że mogłoby być tutaj cały na długość. To jest doniczka, którą kupiłam, jak kupowałam mieszkanie we Wrocławiu. Nie wiem, może raz tam kwiatek stanął. Udało mi się dorwać taką ładną, ozdobną dynię w Lidlu i jeszcze taką zwykłą. Nie wiem, może dwie doniczki się tutaj zmieszczą, ale fajnie będzie to wyglądało razem. No dobra, zaczynam od zakupów z Pepco, więc podkłady tutaj dla mojego małego pieska, szczeniaczka, szczoteczka do kibla, nic specjalnego, ale znalazłam taki dość fajny pojemnik na mydło i płyn do mycia naczyń do kuchni. Będzie mi pasował. Zwykła deska, bo nie mam. Szukałam jakichś klapek, ale nie było i znalazłam właśnie, zależało mi, żeby była taka śliska podeszwa, łatwa do czyszczenia i takie szalone, panterowe. I mam tutaj super komplet pojemniczków. No to takie 3 żołądki i moja Bambi lubi z takich małych miseczek jeść karmę, więc może ona sobie z tego zje, może ja to wykorzystam. Kupiłam też dla piesków taką wielką miskę na wodę, żeby tutaj stała na podwórku, czy też w domu. Ręcznik taki jeden z tańszych, bo jak mi psy wchodzą rano, jest rosa, do mieszkania to po prostu mokre łapy i bałagan gwarantowany. Całkiem ładne ściereczki. Znalazłam takie w kwiatki, różowa, no i taka beżowa. No i kupiłam też jakieś skarpetki, bo nie mogłam tego znaleźć podczas przeprowadzki. Woreczki na kupy piesków, standard. Wiem, czego nie wzięłam. Miałam wziąć jakiś mały nożyk, bo noże zamówiłam nowe, ale przyjdą dopiero jutro, więc na dzisiaj raczej nic nie ma. Teraz zakupy z Rossmanna. Płyn do mycia naczyń. Stwierdziłam, że biorę teraz tutaj w tym domu tylko ekologiczny. O, pandusia siemka. Z bardzo fajnym składem i w super cenie. Teraz są na promocji żele pod prysznic z Ziai. Ja też je używam jako mydło. Pasta do zębów.
Patyczki kosmetyczne, szczoteczka, bo też się gdzieś zgubiły nagle, nie wiadomo. A do Rossmanna to ja głównie pojechałam po papiery. Tutaj ręczniki papierowe, które są niebielone, może nie wyglądają najlepiej, ale jeżeli na przykład używamy to do twarzy czy coś, do skóry, no to ważne to jest. I dwa jedyne papiery i tylko w tych sklepach widziałam niechlorowane, nie sztucznie bielone, czyli zdrowe. To jest ten i ten. I akurat były teraz w promce, więc spoko. Byłam jeszcze w Lidlu, to kupiłam taki zwykły ręcznik papierowy, to do sprzątania, to nie ma różnicy. No i pojemniki szklane do przechowywania. Bardzo fajne są. Już kupowałam kiedyś, nie wiem, w Biedronce, w Rossmannie, ale pech chciał, że chyba mi się pobiły większość. Dobra, tutaj chusteczki wyciągane. Tyle tych pokoi w domu, więc gdzieś te chusteczki muszą być. Wzięłam sobie <laughs> zeszyt, żeby zapisywać, co mam załatwić w tym domu, bo nie spamiętam. W ogóle miałam kupić jedzenie w tym Lidlu, ale jestem tak zaaferowana tą całą przeprowadzką, że nie wiedziałam, co kupić. <laughs> Zmywaki, worki na śmieci, chusteczki takie nawilżane do czyszczenia, rękawice, to musi być. A z jedzenia to tak, taka sałatka z ogórkami, pistacje, zaszalałam, to moje uzależnienie, ksylitol, sałatki z tuńczykiem, takie gotowe w puszkach. Fajna alternatywa, jak się gdzieś pieszę, wiecie, nie mam czasu, to sobie to zjem. Mam nadzieję, że się nie rozwaliły te jeżyny. Chyba nie. Szynki w Lidlu kupuję te z serii Pure, almetka, bananki i to tyle z moich zakupów. Zasiadam do montażu filmu i tak to właśnie sobie wyobrażałam pracę z takim pięknym widokiem. Co ty robisz? Atakujesz mi kwiaty? Udało mi się dotrzeć do Ikei wieczorkiem. Godzinkę chyba przed zamknięciem jestem, więc fajnie pusto. Mijam tutaj dział ze szkłem, ale postanowiłam sobie, że szkło, tak jak i ceramikę, kupuję polskie. No i widziałam, że polecaliście mi krosno, więc szykują mi się zakupy, ale chyba to przez internet zamówię. Tutaj jakieś jesienne dekoracje. Bardzo fajne takie pojemniki i tu super okazja, ponieważ 50 zł ze 100 przecenione. Ja się zastanawiam właśnie, żeby coś takiego użyć na ogród i powstawiać tutaj doniczek. No tego się nie spodziewałam. O tej porze roku jeszcze jesiennych tutaj ozdób było mało, ale już świąteczne wycieraczki. Nieźle. Dobra, zaczynam dział roślin, choć w sumie nie po to tutaj przyjechałam, ale powiem Wam, że przydałyby mi się takie jakieś większe kwiatki, tylko chyba trzeba mieć pomysł. Te są bardzo fajne, ale ja nie wiem, czy mi to do mojego domu pasuje. Coś mi uciekł ten aparat. O, te mi się spodobały. Fajne są. W ogóle możecie mi podpowiedzieć, jakie kwiaty by pasowały do mojego salonu. Ta roślinka mi się spodobała, ale jest informacja, że nie można ustawić bezpośrednio na słońcu. Ja chciałam ją na oknie dać. O wow. To jest chyba to, co chciałabym wziąć.
Roślina doniczkowa 149 zł. Wydaje mi się, że spoko cena jak na taki duży kwiat. A mam pusty samochód, muszę z tego skorzystać. Zobaczcie, jaki ten kwiat jest wielki, ale położę siedzenia i po prostu na leżąco to przewiozę. I ja przyjechałam po ten stolik z Ikea, taki najprostszy. Ja po prostu tego stolika używam do nagrywania kalendarzy adwentowych i właśnie jutro zabieram się za pierwszy odcinek w nowym domu. Powiem tak, gdybym miała krótszy samochód, ten kwiat by się nie zmieścił. Muszę z moim nowym dzieckiem tylko jechać spokojnie. Kochany kwiatuszku, proszę, przetrwaj tą drogę. Ostatnim rzutem na taśmę udało się jeszcze wziąć hot dogi z Ikea przed samym zamknięciem. Wpadłam jeszcze do Action. No i tutaj już w ogóle święto. Zobaczcie kalendarze adwentowe. Ten otwierałam. Ten w tamtym roku był taki sam. Ale patrzę na te światełka, bo tu już jest czas, żeby kupić, jak jest coś fajniejszego. Bo potem może się wyprzedać, a szkoda byłoby nie wystroić mojego domu. To jest taki jeden, więc może to popularne. Renifer, ale te kule są fajne, może poczekam, aż będzie promocja. <laughs> Te lizaki śmieszne. Super są te plastry drewniane. Chyba się skuszę na jeden. Czas na chwilę prawdy. Troszkę ziemi się usypało. Idzie, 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 idzie. Dobra. Wiecie, co by się tu przydało? Taka na kółkach. Jezu, tacka. No wiecie, o co mi chodzi. A! Ale to jest wielkie. O matko. Oj, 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 oj. Ten kwiat jest wyższy ode mnie, a ja mam 1,75 m. Czy tylko ja robię dziwne miny, jak noszę ciężkie rzeczy? Ojej. Oh my god. To mamy kwiatek. Cudak.
Pieski ułożyły się do spania. Ja sobie wziąłem laptopa i chciałam tutaj coś na nim porobić. Jak wiecie, on jest naprawdę rozklekotany. Nie działa, popsuty. I tego jeszcze brakowało. Zaraz po przeprowadzce awaria laptopa. Słodziaczki.
Jak byłam w Tajlandii, miałam taką sytuację. Miałam tam być 3 tygodnie. Odwołałam swój bilet powrotny i zostałam tam. Finalnie wyszło 3 miesiące i w międzyczasie popsuł mi się laptop. No i mówię, ja. Ale mówię tak o, mówi mi, żeby nie pracować, prawda? Natomiast wiedziałam, że mam w domu drugiego, nowego, jeszcze nie otwieranego laptopa, więc mówię, nie będę kupować nowego. No i później jakoś magicznie znalazłam na niego sposób, zaczął działać i zapomniałam w ogóle o tym. No i teraz ten laptop chyba już naprawdę padł. On ma bardzo dużo lat, bardzo dużo filmów przemontowanych i ja mam tego laptopa, którego kupiłam
2-3 lata temu. I tylko, że nie wiem gdzie. W którym kartonie. Dobra, znalazłam tego laptopa, tylko to nie jest koniec tej historii, ponieważ to jest laptop nowszy niż ja mam. No i ładowarka, którą mam, nie pasuje, a tu nie ma w pokrowcu, więc pewnie jak próbowałam go odpalać w moim mieszkaniu, z którego się wyprowadziłam, to może gdzieś tam w rogu została ładowarka za kanapą, tak mi się wydaje. Drugi temat, karta pamięci z aparatu, ona tu nie wejdzie. Nie ma tutaj w ogóle nawet takiego wejścia, więc ja mam nadzieję, że uda mi się w ogóle dorwać to jakoś stacjonarnie w sklepie, bo jak nie, no to filmu nie będę mogła dodać po prostu. Dzień doberek, wciąż nie mogę przyzwyczaić się do tego widoku pięknego. Za okna przed chwilą widziałam tutaj chyba żurawia, który leciał, albo czaplę. Dopiero poznaję tutaj okoliczne <laughs> zwierzęta.
Zaczynam pierwsze śniadanko w moim domu, co prawda prowizoryczne, bo na desce, ale idę teraz jeszcze po dodatki do śniadania. To ja jeszcze zaspana. Tutaj po prostu miętę, może zrobię jakąś lemoniadę z niej, ale pietruszki sobie urwę. Będzie po prostu pysznie. Matko, swoje ziółka. Dzieciaki, ogrodniki, tak? Wąchacie, wszystko musicie się dowiedzieć.
Widziałam to piękne motyle, więc idę do nich. Nie wiem, co to kwitnie tutaj na tym drzewie, ale jest strasznie dużo os niestety, ale motyli również dzięki temu. Spróbuję to przybliżyć.
Pięknie, po prostu cud.
Dobra, ja biegnę do sklepu i pozałatwiać urzędowe sprawy.
Fajna grzybkowa kolekcja w Half Price. Tutaj takie pojemniczki, dzbaneczki. Świetny dzbanek. Wow. Super, co? A piękniejsze rzeczy do domu są zawsze w TK Maxie, więc zabieram się tutaj za przegląd. Może coś uda mi się upolować. Oglądam tutaj jesienne wieńce, ponieważ chciałabym sobie kupić jakieś na drzwi, ale się zastanawiam, czy sztuczny, czy naturalny. No tutaj fajnie wyglądają te na przykład. Wróciłam do domu, byłam w paczkomacie. Odebrałam paczki, ale za chwilę je odpakuję. Najpierw zjedzą pieski i ja. Będziecie jeść? Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No hit. Proszę. Jeden i drugi. Tu, pandusio, masz. Wiatr wieje, ale jest ogromnie gorąco. Ja zamówiłam sobie takiego boksa z kurczakiem. Sos mam do tego, teriyaki. Nie ma kiedy gotować. Dobra, zaszaleję. Tyle sosu, tyle cukru, ale raz się żyje.
No i on jest z ryżem, więc kurczak z ryżem, prawdziwe danie na masę. Najważniejszy cel dzisiejszych zakupów ogarnięty. Mam wtyczkę do ładowania, kabel oraz tą przejściówkę na kartę i na USB. 600 zł wydane. Wiadomo, sprzęt jest drogi, rzeczy do niego kosztują, ale po prostu w ciągu ostatnich dni tyle wydatków. Ale wiadomo, jak się pracuje, trzeba inwestować w takie rzeczy. Plus w dom, tak samo po przeprowadzce, więc idę naładować ten komp.
Włączam ten komputer, to jest jakiś cyrk. Jest tutaj kabel i się ładuje, ale informacja, że bateria nie działa i trzeba zanieść do serwisu. Wow! Nie no, to jest nie na moje nerwy, wszystko pod górkę. Wiadomo, że jak zaniosę laptop do serwisu, to od razu go nie dostanę, a to był mój drugi zapasowy, więc ani pierwszy, ani drugi, a on w ogóle nie był odpalany. Ja go włączyłam, chciałam coś ustawiać, chciałam się nawet na niego wcześniej przenieść, ale nie wiem, czemu tego nie zrobiłam. W każdym razie ja go nie używałam nawet. Jedyne co pozostaje mi być tylko na kablu, bo póki co na tym kablu działa, i poprosić moją mamę, żeby mi pożyczyła swój laptop, jak będzie do mnie przyjeżdżała w weekend, i wtedy będę mogła oddać ten laptop mój, nowy, nieużywany do serwisu. I kolejne wydatki. Szczerze, jestem po prostu załamana tym.
Pieski ganiają po ogrodzie, a ja zabieram się za grabienie liści. Będzie tutaj mnóstwo roboty, ale nie mogę puścić mojego robota, który będzie mi kosił trawę, bo on te liście po prostu rozdrobni i to będzie masakra. Chodź zobaczysz, co to jest. Ty nie widziałaś nigdy grabi. Jesteś jeszcze za mała na takie rzeczy. Dzieciaki tak ganiają. Szaleństwo. Kurde, to nie ma <laughs> sensu tu robić, bo wiatr mi wieje. Cały czas odkładam to na kolejny dzień, ale muszę już to zacząć robić. O matko, ile tutaj. O! To jest pierwszy raz, jak grabię liście w życiu. Serio. To będzie satysfakcjonujące zobaczyć efekt przed i po z tymi liśćmi. Muszę też zacząć zbierać szyszki. Tutaj takie zwykłe, duże, ale zobaczcie, jak te ładnie wyglądają do jakiejś dekoracji zimowo-jesiennych. Super. Masakra, jak ja tu mieszkam dopiero tylko kilka dni i jest wrzesień, więc co będzie jesienią?
Witam w kolejnym dniu. Będę zaraz myć włosy, tutaj kosmetyki, jakich aktualnie używam i pokażę Wam, co sobie zamówiłam. Coś, bez czego nie wyobrażam sobie pielęgnacji. Zamówiłam to na Allegro. Jezu, jak to pięknie opakowali. To jest ręcznik z wiskozy bambusowej. Moim zdaniem on nie niszczy tak włosów, jest bardzo delikatny, przyjemny. Wrzucam Wam linka do tych produktów, ponieważ to jest zestaw. Wcześniej kupowałam te ręczniki z innej firmy, a tutaj słuchajcie, nie dość, że wyszedł taniej, to jeszcze mam dodatkowo taki malutki ręczniczek
który nadaje się, no tak myślę, że do mycia rąk, do wycierania rąk czy do twarzy. Są różne wzory tych ręczników i one są rewelacyjne, ponieważ są delikatne. Jak macie podrażnione ręce, to też sprawdzą się na 100%. Hejo, ja właśnie jadę do miasta pozałatwiać sprawy urzędowe, tam podatek od nieruchomości, prąd, mam do ogarnięcia woda, śmieci, gaz, ale nie załatwię tego wszystko naraz, po prostu daję sobie na to czas. Jestem w TK Maxie i znalazłam troszeczkę fajnych donic i to nawet w przecenie. O, ta mi się bardzo podoba. Tylko zastanawiam się, czy będzie mi pasować. To jakie fajne może być. Takie na wiszące kwiaty. No ale dosyć malutkie to jest. Paula w TK Maxie musiałam pójść po duży koszyk. W ogóle takie rzeczy mi się podobają, ale może to poszukam jakiegoś rękodzieła albo sama się nauczę czegoś takiego robić, zobaczymy. Jestem teraz na dziale psiarskim, jakby mi to pasowało do domu. Dla moich piesków taka poducha 250, ale żeby ona była mniejsza, bo wiecie, mój piesek to jest o taki. <laughs> Niestety nie ma. Tu znalazłam hit, to są torby dla psów. Mój piesek by się tu na pewno zmieścił. To jest takie malutkie. <laughs> Ale jaja. O matko, jaki tu regał pieskowy. To są w ogóle wazony pieski. Jeszcze jest taki dział z meblami. Takie stoliki mi nie pasują do domu, ale zobaczcie na tego loda tam. Jakie śmiechowe. Podobają mi się te lampki, a właściwie ich klosz taki haftowany. Piękne są, ale nie podjęłam jeszcze decyzji, co będzie za łóżkiem, czy jakaś tapeta, jak to będzie wyglądać. Znalazłam też kurteczkę, którą chciałam kupić i nie było we Wrocławiu mojego rozmiaru. I zastanawiam się, która. Czy taka bardziej ogrodowa, czy słoneczna. Wzięłam niby ten sam rozmiar, ale okazało się na metce, że to jest M-ka i tamta chyba była za duża. Fajne te słoneczka też są. Ja to teraz powinnam robić haul zakupowy z samochodu. Dorwałam w Biedronce takie oto kwiatki z promocji. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Monstera Deliciosa. I kosztowały 6 zł. 57% taniej. Oprócz tego aloes chyba za 2 zł. Tutaj jeszcze pomiędzy płynem od spryskiwaczy, zobaczcie, borówki. Złotówka sadzonka, teraz są właśnie wyprzedaże. Może mi się uda to odratować. Zaraz będzie słońce zachodzić, ale wreszcie udało mi się zrobić podświetlenie ogrodu, jak nie jest całkowicie ciemno, więc może się po nim przejdziemy. <laughs> Tutaj mój domek, który sobie upodobała Bambi, żeby sikać w tym bluszczu. Śmieszna jest pandusia. Troszkę zaczęło kropić.
Jest jeden. Drugi idzie. Pobiegł. Dzieciaczki tutaj szperają, buszują, bo ostatnio kot się tutaj ukrywał w krzakach, więc panda go szuka. Mam nadzieję, że nie będzie do nas przychodził, bo pandusia jest zła na tego kota. Jakieś strzały słychać, jak jakieś fajerwerki. I mi się psy denerwują, muszę wracać do domu. To są totalnie fajerwerki. Słyszę takie psz. W środku tygodnia? Dajcie spokój. Chodźcie dziewczyny, zapraszam. Panda tak nie lubi. Chodź, chodź kochana. Chodź misiaczku. Bambi dzisiaj uciekła przez dziurę w płocie. Muszę to załatać, dlatego biegnę szybko <laughs> za nią. Bambi tutaj robi dymy, a ja podleję jeszcze moje wrzosiki, żeby nie zdechły, zanim je posadzę, bo jeszcze nie miałam czasu tego zrobić niestety. I oto moje zakupy z TK Maxxu z wyprzedaży. Przepiękna konewka. Zapłaciłam za nią 42 zł z przeceny. Te osłonki na doniczkę, w których się zakochałam i też bardzo fajna okazja, ponieważ standardowo kosztowały w tym sklepie 95 zł, a ja zapłaciłam 51 za sztukę. Ta drewniana osłonka to hit i jej cena to 28 zł z 80. I takie trzy osłonki. Każda z nich kosztowała 16 zł, przeceniona z 30. Musiało się też coś pojawić dla piesków. Piękna miseczka za 3 dyszki. Good dog. Także dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.